Jesteśmy już zapakowani do kolejki. Zobaczcie, jakie nam się miejsca trafiły. W sumie można powiedzieć najlepsze. Nie ma tak dużo ludzi nawet jeszcze. A może zaraz się uzupełnią w tej kolejce. Zaraz ruszymy, spokojnie.
Na, na pierwszy?
Na te miejsca.
No teraz po ciemku trochę gorzej widać, ale widać Zakopane z góry. Zobaczcie, jak jest fajnie oświetlone. Widzicie to, czy nie? Trochę widać, nie? A co ile minut odjeżdża kolejka?
Co czterdzieści siedem minut.
Aha. Liczyłam na poważną odpowiedź, <laughs> ale widzę, że...
No co pięć.
Tam potem jest przesiadka na Pendolino.
Tak.
Tak, i potem na tramwaj, potem tylko łódka, rower i jeszcze tylko trzy kilometry z buta, a potem to już jest tak.
Tak. I już później kajakiem ostatnie sto metrów i jest.
<laughs> Proszę.
A, tu.
Weź mi tam plecaka trochę.
No, co, no patrzę.
Dobrze, może, oczywiście.
Nie wiem, dlaczego dziewczyna.
Weź to uruchom, może szybciej będzie.
Nie, ja chyba muszę powiedzieć, że, że już, że już możemy jechać.
Jesteśmy gotowi. No dobra, trochę się nam przedłuża to ujęcie. Powiedzieć, że jedziemy?
Żeby jechać?
Dobra,
Powiedzieć im?
Tak, powiedz.
powiemy.
Jedziemy.
Tata się wygłupia. Nie działa? Nie ma kierowcy. <laughs> A dziewczynka logicznie myśli. Gdzie jest kierowca? Czemu nie z przodu?
Czy leci z nami pilot?
Wyskoczył. Pierwszy.
Przed startem.
No słuchajcie, dobra, to może potrwać chyba jeszcze ze dwie minuty. Zanim ruszymy, może powiecie jakiś dowcip czy coś, nie wiem, jakiś entertainment zróbcie dla widowni, bo
Jakiś dowcip. Dzień dobry.
chciałabym to tak ciągiem nagrać i ciężko.
Nie, ciężko jest teraz.
To, dowcip jakiś? Chciałem powiedzieć, ale nie.
Tylko taki, żeby się nadawał, wiesz, żeby to puścić potem.
A to nie, to nie ma.
Nie, nie będzie się nadawał.
No właśnie, tak myślałam. Liczyłam na jakąś inteligentną odpowiedź, a tu proszę, proszę, proszę.
Hmm, to, to nie u nas.
E, no, no to nudy, bardzo mi przykro.
Zobacz, ktoś tu chodzi, normalnie się ściga, widzisz? I wygrał z kolejką, patrz, widzisz?
Zwierzątko jakieś.
Wyprzedził, wyprzedził kolejkę i, i pierwszy to był.
Rzeczywiście są jakieś ślady, ale...
Zwierzątko, Barbara mówi, że to było. <laughs>
Zwierzątko.
Takie ślady naprawdę zwierzęce.
Zbierasz sobie, zbierasz.
Wszystko tu okej? Czy wy się bijecie o miejsce?
A Paulinka wszystko widzi?
Władziu?
Widzisz wszystko, Paulinka?
O, jedziemy. Klara, ale puść go tam trochę.
Paulinka, a masz fotelik swój, taki, bezpie- ten, i zapiąłeś pasy. Paulinka.
Dobra, tak w teatrze jeden dzwonek to jest dopiero ostrzeżenie, tak? Czy co?
Tak. Teraz się właśnie przygasza fajkę i się...
<clears throat> O, teraz jedziemy.
O! Dobra, trzymać się.
Przepraszam, przepraszam.
Trzymaj się.
O, a, to właśnie tak.
Nie.
Spuścił ręczny teraz.
<clears throat> No my też dziękujemy. Zobaczcie, jak pięknie świat Zakopane widać, jakie jest oświetlone fajnie, zobaczcie. I skocznia jaka jest widoczna. No i pięknie.
A wiesz, że czasami sobie robią jaja i puszczają w ogóle i hamują dopiero pod koniec.
<laughs>
Zaraz będzie. Coś dymi.
Co ci się pali? <laughs>
Ty, coś tu się pali, poważnie. Hamulce się spaliły.
Malinami coś ci pali, coś ci pachnie.
O!
Coś ci pali.
I teraz Van Damme siada na dach.
<laughs> Skacze.
Z Bruce'em Lee. Ej, zobaczcie.
Nie, albo nie, Bruce Willis teraz tam na tamtej jest i oni przeskoczą.
Tak, tak, tak. No, no, no.
Rozumiesz?
I znowu mijankę mamy, zobaczcie. <clears throat>
A, jednak udało się. Zmieściły się.
A jednak myślałem, że się walniemy na czoło.
Fajnie.
Podobno co, co kilkanaście razy się mylą i się zderzają.
Paweł.
<laughs> Jesteś głupi. No patrz.
Swoje.
Co?
Jaki gość, no.
A, o, twój psia psi ci nie dał?
A psia psi, psia psi, proszę. Masz psia psi.
Nieźle to zabrzmiało. Psia psi nie dał.
Właśnie nie chciałam komentować, ale ty musiałeś jednak dodać
No.
Ale...
swoje trzy grosze.
Ale...
Nie, nie, nieważne, Karol. Mi teraz.
Ja się nie interesuję. Ja to wiem.
Tak?
No i pięknie, słuchajcie, zaraz jesteśmy na dole. No i może jeszcze odwiedzimy Gwarno, a może nie, zobaczymy. Tak? Siedź, kotku.
Dzisiaj pójdziemy do jakiegoś sklepu z zabawkami.
Nie, koteczku, już o tej porze sklepy z zabawkami są zamknięte. Już zrobiliście dzisiaj zakupy.
A jutro
Już zrobiliście zakupy, Klara.
Kurczę, myślałem, że Michała.
Nie, dzisiaj sobie kupiliście.
Że podwiezie nas od razu na, now, na Nowe Targi.
Pod kościołem.
Dobra, szykujcie się do wysiadania. <clears throat>
Już jesteśmy za chwilę wysiądziemy.
Wysiadamy, dzieciaki. <clears throat>
Koniec balu.
Dziękujemy, przeżyliśmy, wylądowaliśmy. Yy, oklaski, brawo, brawo.
Oklaski prosimy. Z prawej strony będziemy wysiadać, dzieciaki.
One są tak w cenie.
W cenie biletu.
No dobra.
A, to wracamy.
Wychodzimy powoli. Poczekajcie.
Dobra, kto nie chce jechać na górę, to wysiada. Chodź.
Ale bez pośpiechu, Matylda. Ja wychodzę ostatnia, spokojnie.
Dziękuję.
A to moja matka.
Tu jest twoja
Oj, sorry, przepraszam. Chodźcie.
Nie kłamie.
Idziemy.
To to tata.
Dobrze, nasza wycieczka kolejką na Gubałówkę właśnie się skończyła.
Proszę, na pontona.
Nie, kocie, już jest za późno, zamknięte wszystko. Tu wychodzimy, Klara, tu, tu, tu. Władek! Zapraszam. Szybciutko. Władziu, tędy. Ale wymyślasz. Naprawdę. Ale żeś to wykombinował, chłopie. Chodź, idziemy. <clears throat> Matylda już wyszła, chodź. Tutaj stoi tata, wujek, ciocia i tam idziemy. Tutaj, Władziu. No dobrze, dziękuję bardzo za wspólną przejażdżkę.
Siula, siadamy tu jeszcze?
Jak zdecydujecie?
Zobacz, tu jest stolik na dwa.
No to idziemy.
Idziemy?
Dziękuję Państwu bardzo za wspólne oglądanie naszego przejazdu. Władziu, chodź. No fajnie. Słucham. Co potrzebujesz? Założyć?
Chwilę, na chwilę.
Dobra. Okej. Chodź, Władeczek, chodź.
Gdzie my jeszcze idziemy?
Tutaj, do tej restauracji.
A co będziemy tu robić?